Cześć, witam Cię, Irek Wróbel z tej strony. W tym materiale wideo pokażę Ci, w jaki sposób zainstalować WordPressa na swoim własnym hostingu. Ten materiał jest przeznaczony sensu stricto dla osób początkujących, więc jeśli masz już jakieś doświadczenia, jeśli już instalowałeś tego typu skrypty na swoich własnych serwerach, ten film nie jest dla Ciebie i być może będziesz się nudził, oglądając ten film. Nagrałem ten materiał, ponieważ dostawałem w ostatnim czasie wiele maili z prośbami o wyjaśnienie, w jaki sposób zainstalować właśnie na swoim własnym serwerze WordPressa. Jest naprawdę już sporo poradników na ten temat. Ja natomiast chciałem się skupić tutaj na osobach zupełnie początkujących i dla tych osób właśnie powstał ten filmik. A więc tak prosto, jak tylko potrafię, postaram się wyjaśnić i poprowadzić Cię krok po kroku, jak zrobić tak, aby na swoim własnym serwerze zainstalować własnego bloga. A więc zakładam, że masz wykupiony już swój własny serwer, jak i domenę. Pierwszym krokiem jest wejście na stronę pl.wordpress.org, tak jak tutaj pokazuję ten adres, i w prawym dolnym rogu jest mały przycisk do pobrania i ten plik zapisz w jakimś wybranym przez Ciebie miejscu na Twoim dysku. Ja utworzyłem specjalny na swoim dysku katalog, który nazwałem Instalacja WordPress i w tym miejscu właśnie zapisuję plik instalacyjny. Następny krok to przejście do zaplecza naszego serwera i w tym miejscu pod adresem zrobićwww.pl będę instalował naszego przykładowego bloga. A więc musisz znaleźć przycisk Wyślij. Chodzi o to, żeby załadować, czyli przenieść pliki z komputera na nasz serwer. I w tym miejscu wybieram plik, który chcę przenieść, czyli ten plik, który przed chwilą pobrałem. Klikam Otwórz i w prawym dolnym rogu będzie informacja o postępie, ile czasu nam jeszcze zostało do przeniesienia naszego pliku. Plik został już przeniesiony, czyli umieszczony na naszym serwerze. To okno mogę już zamknąć, nie będzie mi już potrzebne i w tym miejscu klikam Odśwież. I zwróć uwagę, pojawiła się już tutaj ikonka z informacją, że coś nowego znajduje się w naszym katalogu. Kiedy wejdę na stronę główną i ją odświeżę klawiszem F5, tutaj znajduje się lista katalogów i tutaj również można podejrzeć, że ten plik został poprawnie przeniesiony na nasz serwer. Po kliknięciu i po wybraniu tego katalogu WordPress należy znaleźć ikonkę Wypakuj i klikam Ekstrakt, czyli wypakuj.
Pliki zostały wypakowane. Klikam jeszcze raz odśwież i teraz zwróć uwagę, że pojawił się nowy katalog o nazwie WordPress. I teraz w momencie, kiedy zostawiłbym w takiej postaci ten katalog WordPress, wówczas naszą stroną internetową, tutaj wejdę jeszcze raz do strony internetowej, byłby katalog i tutaj dopiero byłby nasza, tutaj dopiero znajdowałaby się nasza strona. Ja jednak chcę tego uniknąć, chcę, żeby cały blog znajdował się bezpośrednio pod tym adresem, bez katalogów. Wówczas w tym miejscu wracam jeszcze do zaplecza mojego serwera i klikam dwukrotnie w katalog WordPress. Zaznaczam wszystkie pliki, które znajdują się w tym katalogu. Najprościej jest zaznaczyć pierwszy i trzymając wciśnięty klawisz Ctrl-Shift po lewej stronie zaznaczam również ostatni. W tym momencie są zaznaczone wszystkie pliki i wyszukam tutaj ikonki Przenieś pliki. I tutaj jeszcze wykasuję opcję WordPress, czyli wykasuję, pominę ten katalog. Chodzi o to, żeby te pliki przeniosły się bezpośrednio do katalogu głównego mojej strony. Przenieś pliki i pliki zostały już z tego katalogu WordPress usunięte. Wracam o jeden poziom do góry i ten katalog WordPress mogę usunąć. I zarówno ten, który został w wersji oryginalnej przeniesiony, również go usuwam. Wracam tutaj na stronę główną. I zwróć uwagę, już w tym miejscu, w adresie mojej strony już nie ma tego katalogu WordPress. Można rozpocząć instalację. Jeśli to jest Twoja pierwsza instalacja, gorąco zachęcam do tego, aby czytać wszystkie komunikaty, które się pojawiają na tej stronie. Z racji tego, że to nie jest już moja <laughs> pierwsza instalacja, już tych instalacji wykonałem naprawdę sporo, klikam po prostu tutaj przycisk Zaczynajmy. I to, co w tej chwili należy zrobić, to wrócić jeszcze raz do naszego serwera i wyszukać opcji bazy danych. U mnie znajduje się ona w tym miejscu i wybiorę opcję Kreator Baz MySQL, czyli kreator baz danych. Pojawiło mi się nowe okno i w tym miejscu powinienem nazwać nową bazę danych. Ja dla potrzeb tego filmu nazwę ją baza danych test. Krok następny. W tym miejscu wybieramy użytkownika, czyli użytkownika, kto będzie dysponował, kto będzie miał prawa do tego, aby dokonywać jakichkolwiek zmian w tej bazie danych. Ja tutaj wpiszę ten sam test, ale już z cyferką 1. I kolejną rzeczą jest wybór hasła. Ja posłużę się tutaj hasło również może niezbyt mocne, test 1, to tylko dla potrzeb tego filmu, test 1 i klikam następny krok.
W tym miejscu należy nadać uprawnienia, czyli użytkownik o nazwie test1 będzie w momencie, kiedy kliknę tą opcję wszystkie przywileje, ten użytkownik będzie miał prawo dokonywać wszelkich zmian na tej bazie danych. Następny krok i pojawiła się informacja, użytkownik test1 został dodany do bazy danych test. Wracamy teraz do naszej strony i w miejscu, gdzie jest nazwa bazy danych, należy wpisać tą nazwę bazy danych, którą przed chwilą utworzyliśmy. Czyli kopiuję ten tekst tutaj i wklejam go w tym miejscu. Nazwa użytkownika test1, czyli ten cały tekst należy skopiować i w tym miejscu go wklejam. Hasło, które było nadane podczas tworzenia tej bazy danych, czyli w tym miejscu, ono jest tutaj dla potrzeb naszego filmu test1. Adres serwera bazy danych. Jeśli w tym miejscu podczas tworzenia bazy danych nie pojawiła Ci się informacja o tym, jaki jest adres serwera Twojej bazy danych, wówczas domyślnie on będzie pozostawiony tutaj, nic nie zmieniasz, pozostanie on jako localhost. Jeśli pojawi Ci się tutaj informacja, że serwer posiada inną nazwę, wówczas w tym miejscu pojawi Ci się taka informacja o tym, jak ten serwer bazy danych się nazywa. Ja jednak pozostawiam tutaj localhost i ostatnia rzecz, prefiks tabel. Nie chcę zagłębiać się w szczegóły, chodzi o to, żeby to WP, te dwie literki WP zmienić na jakiekolwiek inne. Ja dla naszego przykładu tutaj wpiszę literki OP. Chodzi tutaj o zabezpieczenie przed ewentualnymi włamaniami, utrudnienie pracy różnego rodzaju złośliwym robotom, jak i hakerom. Klikam wyślij i pojawiła się informacja, w porządku złotko. <laughs> Czule się do mnie zwraca instalator WordPressa i klikam uruchom instalację. Instalacja została zakończona i teraz to, co należy zrobić, to wpisać tytuł naszej strony internetowej. Niech to będzie zrobić www, nazwa użytkownika, czyli nasz login, którego będziemy używać do zalogowania się do naszego zaplecza. Ja również pozostawiam tutaj sobie opcję test i dwukrotnie hasło. Test 1 i test 1. I Twój adres e-mail. Wpisałem tutaj mój adres e-mail. Ostatnią opcję prywatność. Ja w tej chwili pozostawiam tą opcję jeszcze załączoną, czyli z odznaczoną fiszką.
Chodzi o to, żeby pozwolić wyszukiwarkom indeksować tą witrynę. Za chwilę w zapleczu powiem, w którym miejscu należy tą opcję wyłączyć, przynajmniej do czasu, kiedy nasza strona nie będzie już gotowa, na tyle gotowa, aby pokazać ją publiczności. I klikam zainstaluj WordPressa. WordPress został zainstalowany i klikamy zaloguj się. Zostajemy przekierowani do strony logowania i tutaj, tak jak wpisywaliśmy wcześniej, moim loginem jest test i hasło jest test1. Klikam Enter i nasz blog jest już zainstalowany. Pokażę Ci jeszcze, otworzę w drugiej zakładce. Zwróć uwagę, nasz blog jest już zainstalowany. Oczywiście jest to sucha i goła instalacja. Na chwilę obecną nie ma tutaj jeszcze żadnych treści. Pokażę Ci jeszcze w pierwszej kolejności, co należy zrobić tuż po instalacji takiego czystego skryptu. A więc przede wszystkim wejdź w zakładkę Wpisy i pousuwaj te przykładowe wpisy, które zostały nadane podczas instalacji. One mi nie są tutaj potrzebne. Z kosza je również usuwam. Przechodzę teraz do zakładki Strony. Tą przykładową stronę, która została utworzona podczas instalacji, również usuwam. Również ona nie będzie mi potrzebna. Usuń na zawsze. Przechodzę jeszcze do zakładki Wtyczki i tutaj jedną wtyczkę należy usunąć. Hello Dolly, należy ją usunąć. Usuń te pliki. Nie będzie ona nam potrzebna. I ostatnią rzeczą należy wejść w ustawienia i kilka parametrów zmienić. Jeśli wiesz już, jak ma się nazywać Twoja strona i o czym ona będzie, wówczas uzupełnij te pola tutaj. Chodzi o to, żeby nie pozostawić informacji takiej, jak ta, która jest tutaj nadpisana podczas instalacji, czyli kolejna witryna oparta na WordPress. Ta informacja nie jest nikomu do niczego potrzebna i tak naprawdę nic nie mówi o Twojej stronie. Dla mojej strony zrobić www mogę tutaj napisać informację: każdego nauczę tworzyć strony www. Adres URL pozostaje bez zmian. Tu jest mój adres e-mail, który był podany podczas instalacji. Warto jest również wybrać strefę czasową, czyli wybrać miasto, w którym się znajdujesz, jak również format daty. Ja te opcje pozostawiam bez zmian, również tutaj format godziny i klikam zapisz zmiany. Kolejną rzeczą przechodzę do zakładki pisanie i tutaj w formatowaniu zaznaczam opcję niech WordPress automatycznie poprawi nieprawidłowo zagnieżdżony kod HTML i również tutaj klikam zapisz zmiany. Przechodzę do zakładki czytanie i w tym miejscu ważne, żeby odkliknąć opcję proś wyszukiwarki o nieindeksowanie tej witryny. Chodzi o to, żeby wyszukiwarka Google nie miała na chwilę obecną dostępu do naszej strony, ponieważ na naszej stronie jeszcze nie ma żadnej treści, a jest bardzo prawdopodobne, że na początku będziesz testował, sprawdzał różnego rodzaju wpisy, dodawał zdjęcia, które być może później usuniesz, bo będą to na początku same testowe wpisy i żeby nie robić, żeby nie indeksować tych rzeczy, które tymczasowo tylko zrobiłeś, kliknij tutaj z opcję, że proś wyszukiwarki o nieindeksowanie tej witryny, zapisz zmiany, wówczas Twoja strona internetowa do momentu, aż będzie ukończona, nie będzie indeksowana w wynikach wyszukiwarki. Nie będzie również widoczna na żadne hasło, na żadną frazę kluczową. W momencie, kiedy strona już będzie gotowa, już stwierdzisz, że można pokazać ją publiczności, wówczas wrócimy do tej opcji i odklikniemy tą opcję, aby wyszukiwarki mogły już wejść na Twoją stronę, zobaczyć, co tam się znajduje, aby można było Twoją stronę zaindeksować do wyników wyszukiwania, czyli aby Twoja strona pojawiła się w wyszukiwarkach. Przechodzę do zakładki dyskusja i tutaj kilka podstawowych ustawień, mianowicie komentarze. Na początku polecam, żeby były zatwierdzane ręcznie, czyli tą opcję tylko zaznaczam i na dole zatwierdzam zmiany. I jeszcze jedna zmiana pozostała do zastosowania, mianowicie bezpośrednie odnośniki i tutaj polecam kliknąć po prostu opcję nazwa wpisu i kliknij zapisz zmiany. W momencie, kiedy wejdę na stronę główną, zwróć uwagę, tutaj już jest ten przykładowy tekst, który powstał przy instalacji WordPressa. Z chwilą, kiedy odświeżę moją stronę, ten wpis powinien zostać usunięty, tego wpisu już nie ma. Instalacja Twojego bloga została zakończona. Oczywiście teraz warto zadbać o wygląd tego bloga. Informacje o tym, w jaki sposób zmienić wygląd naszego bloga, nagrałem już w oddzielnym filmie wideo, także zapraszam do jego obejrzenia. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że materiał, który dla Ciebie przygotowałem, choć w najmniejszym stopniu przydał się Tobie i przyda Ci się w zakładaniu Twojego nowego bloga. Pozdrawiam serdecznie, Irek Wróbel, WordPress dla początkujących.pl.